Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku poznacie losowanie na promo, ale zanim to zrobię, to jeszcze ten filmik będzie z dedykacją dla mojej ukochanej Martyny. Napiszę dedykacja i na koniec po dedykacji ją pozdrowię. Wzór pierwszy. Muszę szukać wzór Martyna. O, jest wzór drugi. <clears throat> Żyj pełnią życia, nigdy nie wyrastaj i nie rezygnuj z marzeń, patrz na świat z nadzieją i ufnością. Martyna, jeżeli to słyszysz i widzisz, to znaczy, że bardzo mi na tobie zależy, moja droga. I bardzo serdecznie cię pozdrawiam, Martyno Sawicka, na tym odcinku. No dobra, to teraz pora napisać co innego. Pick random comments Rafle dash. Rafle dash. No dobra, teraz jeszcze trzeba tutaj umieścić URL filmu na YouTube i można zacząć losować. Alienxs, ale Alienxs, dawaj później nawiedzony XD, czyli jeszcze raz zaczynamy. Paweł Wicki Gamer. Ja oczywiście nie mogę sam siebie wylosować, ani nie mogę sam sobie dać promo, więc zaczynamy jeszcze raz. Losujemy. Jak prosi, żebym dał później, to losuję dalej. Paweł Alienxs YouTube. No to i jeszcze raz losujemy. No dobra, to na dzisiejszym odcinku zostaje wypromowane właśnie Alienxs Minecraft. Gratuluję, moje gratulacje. Dostajesz ode mnie promo. Tylko czekaj, muszę wyjść z tej strony, wziąć jakąś piosenkę bez żadnych praw autorskich.
No to dajemy. Nikogo innego nie mogłem wylosować, tylko Alienxs cały czas mi się powtarzał, to właśnie jemu daję promo kanału. Szukamy piosenki na razie bez praw autorskich. Za chwilę ją znajdę. Sail Drive Nelly Furtado to raczej nie, bo to jest prawami autorskimi, to nie chcę być aresztowany do sądu, nie chcę być podany do sądu przez niezgodę od autora. Bez zgody nie mogę użyć tej piosenki. Przykro mi. Gdzie jest ta piosenka? With My Mind Cold. Ta piosenka jest bez żadnych praw autorskich. No dobra, to daję ci promo kanału.
In a violent world where deception's free, things I can't control taking over me. If they try to take my identity, so what the hell have they done to me?
Albo czekajcie, zrobimy inaczej.
I will take your thoughts away, and I'll ignite your feeling.
Wejdźmy w pozycję komentarzy.
When I can take you far away with my mind, with my mind. Life for me changes every day. I will stand up tall, I won't be betrayed. If you play with fire, I'll control the flame.
Muszę wstrzymać to nagranie, więc czekajcie chwilkę.
I'll do anything.
No dobra, jak widzieliście, właśnie dałem promo temu mojemu znajomemu. To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. I co, podobał wam się mój filmik? Jak wam się podobał, to dawajcie łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. No i co, ja wam nie przedłużam dalej czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć!